I witajcie, jestem Hebi, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Smite od Zera do Rankeda. W tym odcinku zagramy sobie poteczkę i myślałem właśnie nad Anhurem, ostatecznie nad Wulkanem, a może nawet tak trochę dla przyjemności jako Ra. Bo szczególnie, że Ra mam jeszcze dwie, e, trzy razy bym musiał nagrać e, jako podstawowy, jako ten zaćmienie słońca, który w sumie był darmowym skinem, a niby ekskluzywny. No i jako rozgwiazda z tego całego E, biletu S dwa. No i co, ja bym... No i tak myślę, że będzie dobre. Tak szczerze. No bo to Thanatos, no. Też dobrze w sumie. No, czyli jednak jest jakiś tam złożony team. Mamy Zeusa. Mamy... No, good luck, have fun. You too. No, to myślę, że kurde, będzie dobrze. Mamy zabójcę, mamy maga. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Anhurem bardzo dobrze mi szło podczas bety na moim starym koncie. E, jak później wyszła już ta pełna wersja, e, trochę zmienili Anhura i ciężko mi było się przedstawić na tego nowego. I już lamiłem. Podczas e, tego na tym koncie grałem chyba raz czy dwa Anhurem. Nie poszło najgorzej, ale też nie poszło najlepiej. Więc no zobaczymy, jak tym razem pójdzie, tak? Ja też chcę się nauczyć grać. W sumie opanować e, tych... E, o, Medusa, o, Nyx, o, Loki, nie, o, to już Loki, to G G W P, przegraliśmy, nienawidzę Lokiego. Ten jest ładny skin. Druga Nyx, pierwsza Medusa, drugi Loki, dziesiąty Zeus. O ty w życiu. No nieźle. Co to oni mają za awatary? Aha, z tej tej, e, ucieczka z piekła. Teraz tak widzę wyraźniej. A, aha, ja jeszcze mam ten motyw muzyczny z ucieczki z piekła. Dobra, teraz pytanie, jak się zbudować? Myślę, że zacząłbym od tego. Chociaż teraz nie wiem, czy to mi się opłaca. O, teraz to już za gówno to sprzedam. Idę, przyjacielu. Idę. Nie pamiętam, jak się w ogóle budowało, no chyba już, no jak mówię, dawno nie, nie grałem. Ale nie, on ma ładny ten skin, ten, ten, e, lol, Freakline is great. No tak. Czyli to są jacyś chyba Polacy. Prawilny Zbychu.
Nie leć tak daleko do nich. Bo to nie ma sensu. Aha, dobra, bo ja teraz się... Dobra, nie będę ci ścigał, przyjacielu, bo to nie ma sensu. Ale no myślałem, że ja już chcę tego First Blooda. No nic. Ale gramy przeciwko Polakom, a to z... Ale są z klanu, więc... Wreszcie nie umiem sobie trafić. Ale no... Jeszcze mogą się pokłócić, tak?
They should fear me now.
Więc liczę na to, że się pokłócą w czasie... W czasie tej gry. I będzie dobrze. No mam mało many jeszcze, no jak każdy hunter. No ale...
I'm all right.
Ale no przycisnęli nas, nie powiem. Nie powiem. Są kla- klanowiczami, więc... Jakieś tam zgranie pewnie jest.
Beware the shifting sands.
Ha! Bitch! Dobra, ona już drugi raz zdechła. Więc easy. Dobra, ja muszę się powstrzymać od używania e, skillów na minionach. Bo jak widzicie, nie mamy za dużo tego. Nie mamy za dużo... A no. Many. Ale coś czuję, że Loki później będzie przesrany. Że Loki będzie urywał jajca. Kurde.
Sorry.
Beware the shifting sand.
Kurde.
By
No to się trochę zdziwiłem.
More fury for my
No nie no, są klanowiczami, więc pewnie e, siedzą na jakimś T S-ie e, czy Skype'ie. No i jakoś tam sobie radzą. My tutaj właśnie gramy jakby... Ja gram jakby z obcymi ludźmi, więc e, tak ciężko jakby tutaj jakieś zgranie. No ale... Prawilny Zbychu. Jak ja nienawidzę, jak ktoś używa polskich pseudonimów, o nie. Ale Medusa zginęła dwa razy i dwa razy zabiła. Kurde.
My fury!
Dobrze, dobrze. Ja bym się mimo wszystko i tak wycofał.
There was nothing you could have done there.
Ło. Prawilny Zbychu cię wykończył. No to trochę jak, to trochę wstyd. <laughs> Dobra, weź sobie jeszcze jedną potkę na życie.
An ally has been slain.
No przegramy to, pewnie to przegramy, no ale nie ma co się dziwić. E, nie takie gry się przegrywało. We need to be safe here. No wow. Serio?
Slaying the Bull Demon King will disable the enemy's tower and phoenix for ninety seconds and grant your team a powerful buff.
Dobra, dobra. Nie, patrzyłem, czy nie robią czasami tego.
Warning, the Bull Demon King is very strong and requires multiple players to defeat.
Co on zrobił? Ten Loki tam się czai. Więc trzeba uważać. Kurde.
An ally has been slain.
A, razem się zabiliśmy. No niestety. Myślałem, że dwóch uda mi się zabić. A. Ale dobra. Zabi- też zabiliście podwójnie. <laughs> Tolca. No to ci się udało. Oni mają bardziej magiczny, nie, fizyczny team. Hmm, nie wiem, czy to się opłaca robić. Dobra. Mniejsza to bierzemy potki i idziemy. Zabijesz? Ty, udało mu się zdobyć. A.
An ally has been slain.
It's no problem, man. It's no problem.
Beware the shifting sands.
Kurde.
My.
You're about to base anyway.
O! Ładnie, ładnie, to było ładne.
Easy game, easy life.
A myślę, że to bym zrobił na razie.
They should fear me now.
Bo to jakiś tam kryty. Zwykle buduję e, A D carry pod... E, e, no, jak to się nazywa? Pod e, attack speed, no ale teraz wiem. Ostatnio się nauczyłem właśnie grać pod... Pod właśnie, jak to się nazywa? Kryty. I know, I know, man. Jezu, się wystraszyłem tego Zeusa.
Retreat! Reinforcing the offense. Turning to base.
No nie! Patrz, ja akurat jak wyskakiwałem.
To a false sense of security. An ally has been slain.
Kurde, ten pieprzony ult od Meduzy.
No mogłeś trochę poczekać. Tak moim zdaniem. Tak jak ja teraz. Żeby mieć fulla
More fury for my spear.
tego. No dobra. No, zabijesz ją. Albo i nie. Dobra, nie będę gonił. Bo tam jest Loki.
Your middle tower is under attack. Be right back.
Night will always return.
Dasz radę go tak zabić? No nie. Nie dogonisz go nawet. Albo.
Beware the shifting sand.
An ally has been slain.
Sorry.
Okej, ale trochę ich przycisnęliśmy, a to dobrze. Ja mam ulta w razie czego.
Yeah, carry pants are on. Let's go.
Okej, to była ładna akcja. To było naprawdę piękne. No, teraz jak mam tego damage'a, to już easy. No, ale te użycie tego ulta to mogły sobie darować. To chyba najgorzej użyty ult ever.
Killing spree.
No, ładnie.
We got one, guys.
No ja niestety nie mogę być celem, wybacz mi. Ja jestem A D carry.
Beware the shifting sand.
Killing spree.
No nie, znowu!
At least they can all buy wards now.
Ej, my to możemy jeszcze wygrać.
For our advance. Your team has destroyed a middle enemy tower.
No, w sumie by się przydało wycofać. Bo ja też muszę sobie kupić...
You have a lot of gold now, but it is always beneficial to return to base to buy items. Obtaining strong items will make you stronger and allow you to survive future fights.
Beware the shifting sands.
Okej.
Muszę sobie coś tu kupić. Oj, właśnie.
They should fear me now.
Okej, to myślę, że szał się przyda. I czekajcie, ja sobie jeszcze jedną potkę wezmę. Okej, i ładnie. No jakieś tam kryty, jakiś tam damage. No jeszcze ten mi przez cztery sekundy. trzy, dwa, jeden. O, ładnie.
Let the heavens rain! My fury. Beware the shifting sands.
Night will always
Double kill. Love you guys. No, to było naprawdę ładne.
Retreat!
A!
My many. Sorry.
No chciałem już wykończyć tego Feniksa. No nie wyszło. Wiecie co? Zrobiłem sobie mimo wszystko teraz to.
If I must. Attack the middle Phoenix. I'll attack middle lane.
Patrzcie, a tak nam początkowo niespecjalnie szło. <laughs> To nam nie umie go trafić. Nie, jest dobrze, jest dobrze. Jak dla mnie jest dobrze, wyrobiliśmy się w jakiś tam sposób. O właśnie, Zeus zaczął tam, wiecie, niszczyć. Ja też mam siedem pięć staty, to jak dla mnie to, to są moje po prostu statystyki ukochane. Sobie zrobię, wiecie co, damage'a. I wtedy będę jeszcze mocniej niszczył. O, widzieliście to? Jaki kryt. Dobra, zniszczę, zniszczę Feniksa.
Your team has destroyed a middle enemy Phoenix.
Ja bym zaczął tam... Ło!
My.
No to...
Retreat!
No, no to...
There was nothing you could have done there.
Sorry. Who needs protection when I have such great strength?
No, nie, nie zrobią za dużo. Tak szczerze.
Ja za chwilę się przebudzę. Oni też nie mają całego życia, co oni tam mają?
Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed.
Ale Feniksa nie zniszczą, za Chiny. Bo ja już tam lecę i odpalam ulta.
Your middle phoenix is under attack.
Dobra, zniszczą go.
Your middle phoenix has been destroyed.
Killing spree.
O!
Teammate back on top. It's too easy. Easy game, easy life.
You rock. You rock.
No to teraz powinni to wykończyć jak najszybciej, tak szczerze. Macie czternaście, trzynaście, dwanaście sekund. O, się teraz podnieciłem! Ja już też lecę. O, nie uda mi się. O, zaraz zginą.
An ally has been slain. Like a hot knife through butter.
Uh, I'll be waiting for you.
Your Titan is under attack.
Yeah, carry past the log. Let's go.
Widzieliście to? Jak niewiele brakło?
You rock.
Czemu nie mogę klikać?
Light in the gutter.
You have a lot of gold now. It is always beneficial to return to buy items.
Dobra, dałem mu przynajmniej tego.
Obtaining strong items will make you stronger and allow you to survive future fights.
E, chyba, żebym znalazł... Co? Szczerze, sprzedaj to.
They should fear me now.
I kup to.
No, bo zaraz nas wykończą. Jakiś backdoor. I koniec. <laughs> Łódka jest. Dobra, just finish ty.
Your middle phoenix is under attack. Your middle phoenix has been destroyed.
A zrobię sobie tego damage'a. Znaczy...
Retreat! Defend!
No, w sumie teraz defend byłby dobry. Czy ja bym spróbował zrobić backdoora? Ale to nie ma sensu. Ta meduza tam trochę... Trochę nie jest taka, jaka być powinna, ale za to Nox. Nox to niszczycielka. No już długi mecz jest, tak? Okej, ale mam za duży cooldown.
Attack! Cancel that. I'll attack!
Tak zauważyłem, że mam za duży cooldown, ale już te, z tym...
We got one, guys!
Okej, okej. No i teraz atak. Czy jest sam atak? Nie mają Lokiego, ale mają co prawda jeszcze tą pizdę zwaną Nox. Mamy dwadzieścia sekund, dosłownie dwadzieścia sekund.
You have a lot of gold now. It is always beneficial to return to base to buy items. Obtaining strong items will make you stronger and allow you to survive future fights.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
A!
You were about to base anyway. Killing spree!
A.
An ally has been slain.
Dobra, ale dasz... Nie, no nie dasz rady go wykończyć. Teraz defuj, tylko defuj. Ja myślę, że to posprzedawał. I kupił sobie jakąś potkę taką lepszą z tych.
Fabulous
Tak myślę, że byłby to dobry pomysł. Jak mi się wydaje. Pojawiła się ta na... Ten buff na... jak to się nazywa? Na siłę. Na obrażenia. Podejrzewam, że wiem, kto tam poszedł już. O właśnie. O właśnie. No, spróbuję zobaczyć, czy się nie kręcą tutaj. O, trochę mi tych obrażeń wbiła. Nie powinniśmy wszyscy ruszać na nią. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze jest.
Not even death can save you.
Ło! Naprawdę dobra gra.
Retreat! You rock.
No, to było piękne zwycięstwo. A! Nigdy nie byłem tak dumny z tej z gry. Nie. Takie zgranie, takie G G W P. No, naprawdę. To było ładne. Very G G. Epic game. Fiddler rank. <laughs> Lol. No, to w sumie trochę tak.
<laughs> No, ja się cieszę, mam nadzieję, że wam się ten mecz też podobał. Eee, bo ja się strasznie wkręciłem w niego. Się wczułem, no dwadzieścia trzy minuty gry, tak? Więc ja się będę z wami żegnał. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. O, a bunch of tryhards ranking on a normal just level. No, ma rację. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie co zapytać, coś dopowiedzieć, ee, mnie poprawić, piszcie komentarze, jeżeli kanał wam się spodobał. Chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.